Puh! W Julkę Żugaj. I Julka Żugaj crush it and smash it.
Po ostatniej największej dramie w polskim rapie, mowa oczywiście o bifie Young Leosia versus Szpagata, mamy stanowisko Maty w tej sprawie, z którym jeszcze kilka lat temu młoda Leokadia tworzyła muzykę. Muzykę.
Mówili, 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 mówili.
Ja pierdolę. To ostatnio jak byłem właśnie na dreadlockach, nie? To ta pani, co mi robi dreadlocki, to ona słucha, nie wiem jakie to jest radio, ale czasem jakie tam są nuty, to aż do niej <laughs> mówię, nie? Że kurde, tą nutę, co tam leciała, nie wiem, to jest, nie wiem, czy to nie jest Radio Campus? Jakieś takie radio. I jedna nuta zaczęła lecieć taka, to byłem pewny, że ludzie, kto, którzy ją robili, to musieli być na turbo high'u. Ja się nie dziwię, że muzyka A I robi taką furorę, <laughs> nie? To jakieś było takie... Eee, <laughs> jakaś taka, jakaś taka nuta była. <laughs> O, i normalnie w radiu leciała. Ja mówię, co to jest?
A
No, Radio Campus to jest kurwa. Ale nie wiem, czy to jest Radio Campus, ale tak mi się wydaje.
dwójka nawet wspólnie działała na rzecz Fundacji cztery dwa zero,
To było polskie.
Palimy tak dużo.
gdzie walczyli o depenalizację brokułów. No i ostatnio na jednym z koncertów Maty e, pojawiła się Szpagata. Od pewnego czasu coraz częściej ta dwójka teasowała fanów, zapowiadając, że szykują coś wspólnego. I niedługo później okazało się, że to wszystko jest związane z kontraktem, w sensie Szpagata została podpisana pod wytwórnię Maty. Trzeba przyznać, że Szpagata robi sobie naprawdę niezłe portfolio. Był najpierw Stew, e, potem kamerzysta, ktoś tam jeszcze pewnie po drodze, teraz Mata. No i na ostatnim koncercie Matczak postanowił przemówić do publiczności i zareklamować swój nowy nabytek. I co ciekawe, to stwierdził, że podpisał z nią kontrakt, ponieważ uważa Fagatę za najlepszą raperkę w Polsce.
Mi nie chodzi tylko o hajs. Podpisałem Fagatę, dlatego że uważam, że jest najlepszą raperką w Polsce.
A nie było kiedyś jakiegoś newsa, że ona podpisała z jakąś dużą wytwórnią kontrakt?
Każdy chyba ma swój gust. Nie wiem, czy takie słowa są dużo warte w przypadku rapera, któremu teksty pisze chat G P T.
Jeszcze on mi w dodatku powiedział, nie wiem, czy to prawda, mhm. że ten refren napisał A I.
Ale ciężko stwierdzić, czy tutaj bardziej chodzi o docenienie twórczości Szpagaty, która teraz będzie po prostu zarabiać siano dla Maty, czy chodzi tu o jakiś rodzaj dogryzienia Leosi, której przecież Fagata sugerowała, że Mata się wstydzi, czy coś takiego.
Mata ci nie dograł jako mata, tylko skutek, bo
W każdym razie podczas swojego występu zaśpiewali też wspólny utwór, który ma się niebawem ukazać. Tekst jest oczywiście bardzo ambitny, myślę, że solidny prompt musiał tutaj wlecieć.
Jest to tyle ciekawe, że Mata teraz płynie na tej chmurce startowania w wyborach prezydenckich w dwa tysiące czterdziestym roku.
Będę prezydentem, który złamał każde tabu.
W jego najnowszym kawałku pada nawet wers bezpośrednio wymierzony w prezydenta,
Że skoro nawet sutener może, to też bym ja mógł.
a w międzyczasie kręci się wokół jakiejś laski z O F A, którą podpisuje w swojej wytwórni. A angażując się w takie kolaboracje, chyba,
No taka muzyka dla młodych osób, no. Lubią to te młode osoby, takie szesnaście, dziewiętnaście. No. My stare dziadziusie już nie rozumiemy. Konop to też już podeszłem. Ile ma? Ale Konop w sumie on ma z dwadzieścia trzy, cztery lata.
chyba coraz mniej
Ja to o Mieczysław Fogg. Ostatnia niedziela. To była muzyka.
osób w ogóle bierze na poważnie możliwość startu tego gościa w wyborach prezydenckich. Wizerunkowo wychodzi na jakąś tuleję, która chciała dotknąć szpagaty i trochę daleko to poszło, więc teraz głupio się wycofać, bo najlepsza raperka w Polsce nawet nie radzi sobie z playbackiem na scenie.
Wpisuje mnie na listę rzeczy do zrobienia, jako jego ulubione danie do jedzenia.
Rozkminiam sobie coraz bardziej ten prezydencki movement Matczaka.
Ja miałem dwadzieścia lat, to lepsza muzyka była dla młodych, ale to każde pokolenie tak gada, wiesz? Jak ja słuchałem coś tam freestyla, Waka Maka Fon, to też yy, pamiętam, że starsze pokolenie mówiło, że co to jest, jakieś brzdęki, a nie muzyka.
Nasz sam niedoszły prezydent mówi, że on nie chce być prezydentem, żeby wszystkim w Polsce żyło się lepiej, a żeby to mu się żyło lepiej. Teraz promuje osoby pokroju Fagata, reprezentujące sobą niskie wartości, dając im na scenie street credit.
Obejrzymy, obejrzymy duch, po konopie obejrzymy, a później yy, tego Wojtka.
Więc no tutaj kto ma wiedzieć, ten wie, ale to jest chyba temat do,
Wiaterek, bardzo ci współczuję, skoro ty z mojej wypowiedzi wysnułeś wniosek, ty matę porównujesz do yy, Wakamakafon. Ja pierdolę, chłopie, powiedziałem, za moich czasów też pokolenie starsze narzekało na to, jak, czego ja słuchałem. Że jak ja słuchałem na przykład freestyla, to mówili, że to nie jest muzyka. Taka była moja wypowiedź. Współczuję ci, gościu, naprawdę, nie? Że czysty z całej z tej wypowiedzi wysnułeś taki wniosek. Że ja matę porównuję do tamtej nuty. Jezu. Ale jakie to jest przerażające, nie? Jakie to jest przerażające, że ludzie mają takie wnioski.
do rozkminy na jakiś osobny odcinek.
Ja cię pierdolę. Bolesny upadek Julii Żugaj.
Julia Żugaj dwa lata temu była największą influencerką młodego pokolenia. Była tak wielką gwiazdą, że nawet Robert Lewandowski
No ale to w sumie dziwne, bo ona jeszcze rok temu to się wydawało, że jako jedyna z tego Steamu X że zrobiła robotę, nie? Bo ona... I to tak nagle... Bo właśnie tak jest, jak ktoś ma społeczność opartą na ośmiolatkach.
Że po prostu wystarczy chwila i wszystko pęka. Znalazły sobie nowego. One chyba wszystkie te ośmiolatki przeszły do Bagiego, jak tańczył z gwiazdami. Zaczęły go wspierać, a Julia Żugaj się źle wypowiedziała, że on chyba coś tam, że się nie przykłada. Tak, ona straciła te młode osoby przez to, że powiedziała, no on chyba nie ćwiczył.
Został zapytany, czy jest żugajką.
I czy po tym spotkaniu zostałeś może żugajką?
Jej pierwsza płyta zadebiutowała na pierwszym miejscu listy Olis, a sama otwarcie mówiła, że chce być polską Hannah Montaną i idolką dla dzieci.
To była generalnie moja misja, żeby zrobić...
A ja tylko czekałem na odpowiedni moment, żeby wyjąć pudełeczko. Tam jeszcze Lexi widziałem dołożyła u tego dress code, że właśnie fałszywa Julia Żugaj. To chyba dzisiaj nawet oglądałem. Tak zwany maslok, maslok S D. Raz, dwa, trzy. Bicie masterczułki. Raz, dwa, trzy. I Julia Żugaj się okazało, że bez Energy Ringa biegała, nie? Była zapewna siebie, nie? <laughs> Na to wychodzi. Czekajcie, znajdę tą Lexi. O!
Kto ze świata influencerów zrobił na tobie najgorsze wrażenie i dlaczego?
To jest proste.
Myślę, że nie chcę kopać leżącego, bo ona ostatnio nie ma najlepszego czasu w internecie, ale y, średnie wrażenie na mnie zrobiła Julia Żugaj. Uważam, że troszkę się różni od tego, jaka jest w internecie.
Ej, czekajcie, Lexi powiedziała, że Julia Żugaj nie ma najlepszego czasu w internecie, czyli co? Lexi to powiedziała dlatego, bo chce niższą gażę dla Julii Żugaj, tak? <laughs> Jebane, kurwa.
Właśnie, a dlaczego tutaj jeszcze jest napisane?
No myśmy miały taką sytuację jedną dosyć nieprzyjemną, gdzie ona się, uważam, zachowała dwulicowo. Potem kilka lat później ona tą sytuację widziałam, że komentowała na podcaście i obróciła tą sytuację też o sto osiemdziesiąt stopni praktycznie, więc ja uważam, że, że mogłabym ją wymienić, aczkolwiek teraz jak ją obserwuję i widzę, że wyprowadziła do Londynu, jest tym swoim chłopakiem, to nie wiem, może się zmieniła, może jest, może jest lepsza, to było już dawno.
To było takie publiczne.
Ogól... Tak, no, było publiczne.
No dobra, no to Lexi dołożyła troszinku. Te rankingi, na przykład najlepszy influencer w Polsce. Zawsze wygrywa, wygrywa ten, którego agencja akurat współpracuje z danym rankingiem. Julia Żugaj wyceniona na sto dwadzieścia osiem milionów osiemdziesiąt. osiemset tysięcy, tak? sto dwadzieścia osiem milionów. No, na pewno, no tak.
Mhm. Mhm, tak.
Pierwsza drama, reklamowanie skamu z dyfuzorami melatoniny, którą swoją drogą nagłośnił Revo, nie zaszkodziła jej, a wręcz przeciwnie. Żugajki zwarły się i zaczęły bronić swojej idolki.
Za kampanię, która potencjalnie mogła zaszkodzić
No bo ona wiedziała, jak to ugryźć, nie? Ona nagrała przeprosiny, gdzie się popłakała. Więc automatycznie te dzieci, <laughs> oj proszę, nie, wybacz sobie Julia. A Julia tam pewnie <laughs>
moim obserwatorom, moim żugajkom najkochańszym i
Ale to był pierwszy sygnał, że wokół Julii
No ale po co urywasz to, człowieku? No, najważniejszy moment, jak ona te płacze robiła przeproś, przeprosinowe i ty urywasz. Julia Żugaj Zaśnik przeprasza. Julia Żugaj płacze. O, dobra.
chciałam te przeprosiny zrobić naprawdę od serca, dlatego pomyślałam, że live to będzie jakby
Chciałabym zrobić przeprosiny od serca, dlatego... No, ja to reklamowałem tam z miesiąc, dwa miesiące temu, no ale teraz się komentary za to wzięły i ogólnie zrobiły jakiegoś, chyba tam Discord, Discord jakiegoś zrobili i powiedzieli, że, yy, że będą atakować te osoby, co reklamują skamy i że marki mogą wtedy nie współpracować. To ja jednak nagram te przeprosiny takie od serca. Żugajki, nagrywam.
<clears throat> najlepsze miejsce do tego, żeby nie myśleć, nie po prostu nie nagrywać story kilka razy, tylko powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Chciałam te
Alan, nie płacz.
przeprosiny
Nie, nie płakuniaj.
zrobić naprawdę od serca, dlatego pomyślałam, że
Co się stało?
live to będzie jakby <clears throat> najlepsze miejsce
Nie płacz. Julcia.
do tego, żeby nie myśleć,
Nie płacz, ja już się popłakałam.
nie po prostu nie nagrywać story kilka razy, tylko powiedzieć to, co mam do powiedzenia.
Kocham cię.
Chciałam
O. Jop, twoja młoć. Nie płacz, Jula, nie płacz. No, Julia Żugaj wiedziała, w jakie uderzyć tony dla swojej widowni.
buduje się coś więcej niż tylko kilka fanów.
Wszyscy są parówkożercy. Julia Żugaj też.
Julia
No i wyrżnęła mordą o y, Gzyms i, i po karierze. To jest właśnie najgorsze, że jak mm, jesteście popularni, to się tak się możecie zachłysnąć, że bierzecie wszystkie współprace, nawet parówki zaczęła reklamować. No to trzeba dozować, w miarę dozować, a nie brać wszystko jak leci. No to nie wiem, jeżeli... Prosta rzecz. Jeżeli ci przeszkadzało podpisywanie i na przykład robienie zdjęć, to nie organizuj obozów dla tych dzieci i nie rób koncertów. I już nie musiałabyś tego robić. No prosta rzecz.
Podchodzi do mnie ochroniarz, mówi, wychodzimy. I ty nie wiesz, co się dzieje i wychodzisz i nagle, jak zombie, po prostu taki tłum ludzi, że parę tysięcy osób biegnie za tobą.
Ja cię nie mogę, nie?
O, to, to, nie, to trzeba ten, muzykę podłożyć. <laughs> Ale to fajne, czekajcie.
Taki tłum ludzi, że parę tysięcy osób biegnie za tobą.
Eee. O nic, szkoda, że nie ma więcej ujęć z tego. Poszukajmy. O, dorwały ją, zjadają ją. <laughs> Ojej, żugajki, żugajki. A, są tu. To, to dalej. A, to...
Były też takie... Ale największy cios wizerunkowy przyszedł nie od tłumu, ale od jednej małej dziewczynki. Afera z
O no. To ona zmiotła. Jedna dziewczynka, która nagrała.
myszeczką. Brzmi niewinnie, ale jej skutki były naprawdę
Afe- afera myszeczkowa, no to jest poważna afera Julii Żugaj.
Uśmiech.
A, to ja widziałem takie kiedyś TikToki, co nagrywamy i było do wyboru, że na przykład można było takiego TikToka nagrać, albo takiego, albo <laughs> jakieś, że miała takie szablony. Były takie szablony przygotowane, nie? I dzieciak mógł sobie wybrać, mógł chyba nagrać dwa. Że ja poproszę tego tak, oho, takiego. <laughs> I było pełno takich TikToków. To było przechuj śmieszne. <laughs> Ciekawe, czy on to znalazł i tutaj dorzuci.
I do telefonu.
I były w ogóle jakieś pozy, nie? Że jakieś takie, takie jakieś różne były.
Super. Jak pozujemy? Przytulaj i
O, jak pozujemy. O, to są te szablony. Przytulenie. Wybrała dwa. Ja, jakie wybrała? Jestem aż ciekawy.
Da. I do telefonu. Super. Jak pozujemy? Przytulaj i Da.
Przytulas i co?
Ale taka taśmówka, nie? Dobra, jak pozuję? Przytulas i co? I do telefonu i...
Przytulasek. I raz.
A, przytulas i rączka. Okej, dobra. Nie, najlepsze były te TikToki, te takie szablonowe TikToki. Meet and greet. Wspólne zdjęcie z Julką i Kamilem. Nikogo nie obchodzi jakiś Kamil. Co, czy z LoLem definitywnie end, czy jest opcja, że kiedyś spotkamy na mapie? Ciężko powiedzieć, więc zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ale nie mogę na razie grać myszeczko. Za mały donejcik, myszeczko. Wspólne zdjęcie z Julką i Kamilem Instaxem. Co to jest? Zdjęcie z Julką, jedna poza. W, w cenie tych trzech tysięcy, tak? Zdjęcie z Julką, jedna poza. Jedno dodatkowe zdjęcie swoim Instaxem lub selfie swoim Instaxem. Co to jest Instax? Jakaś aplikacja, tak? Lub zdjęcie rare Julki. Aha, rare. To ku, o, to na przykład w Tibii, żeby rara wy, wylutować, na przykład na hydrach, to czasem pięć godzin w nocy, bo inaczej resp by nie był. A tutaj wystarczy zapłacić i już masz rarę zdjęcie Julki. Fajne. Jeśli jakieś zdjęcie wyszło źle, dziecko chce je powtórzyć, może, ale pod warunkiem, że usunie to wcześniejsze przy nas lub odda Instaxa, którego chce ponowić. Kasuj to. <laughs> Jak to wygląda? Julka, tutaj się roz-, wyszło rozmazane. Ale kasuj to, kurwo. <laughs> Widzę, że masz poprzednie zdjęcie. Kasuj to, kurwa, przy mnie. <laughs> Ja pierdolę. Jaki rygor. Jaki rygor. <laughs> Dziecko musiało usunąć rozmazane zdjęcie. <laughs> Zajebiste. Kasuj to. <laughs> Kasuj to z internetu. Ale ja już rzuciłam. Kasuj to z internetu. <laughs> No i dobra. Ej, to mi się kojarzy. Czekaj. Kasuj to z internetu.
Siemano mordy, jak wiecie, każdy już wie, gdzie mieszkam i to od stycznia, a jakieś tam forum wykop kropka p l coś tam robi aferę z tego kurwa. Frajer wstawił, że mnie mijał, szedłem sobie kupić wodę na stację. Gościu, wiem jak wygląda.
Jak on się nazywał?
Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu.
Dobra,
Masz to skasować, czaisz?
Czaję.
Myślisz, że z dzieckiem masz do czynienia?
Nie.
Czyli co on, rozumiem, był na obozie z Rafoniksem, zrobił zdjęcie Instaxem, później zrobił drugie, ale nie usunął pierwszego, tak? Dobrze łączę kropki? <laughs> Czy źle? No to Julia Żugaj przynajmniej... Tu są ostrzejsze metody. Julia Żugaj takich metod nie stosowała, z tego co kojarzę. Na, na obozach. Była milsza, po prostu tam, yy, że nie nagra pozdrowień, nie? Tutaj za ostro Rafonix uważam.
Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu.
Dobra,
Masz to skasować, czaisz?
Czaję.
Myślisz, że z dzieckiem masz do czynienia?
Nie.
No, to się ogarnij i wypierdalaj stąd.
No i okej.
Lu- ludzie chcą zjeść.
Nieładnie. Nie, dobra, co tu jest dalej? Jeśli jakieś zdjęcie wyszło źle, dziecko chce je powtórzyć, może, ale pod warunkiem, że usunie to wcześniejsze przy nas lub odda Instaxa, którego chce... Po... Co to jest kurwa ten Instax? Instax, co to jest? Brzmi jak Instax to popularna marka aparatów i filmów natychmiastowych od Fujifilm. Nie, to chyba nie o to chodzi. Instax, aplikacja, na przykład aplikacja, co to? Aplikacja Instax to zazwyczaj darmowe oprogramowanie na smartfony, które pozwala na drukowanie zdjęć. Nie, to chyba jeszcze coś innego. Ja nie wiem. To musiały dzieci, ja nie miałem. To aparat? Polaroid? I co, wszystkie te y, myszeczki przyniosły jakieś swoim Instaxem? Jedno dodatkowe zdjęcie swoim Instaxem lub selfie. Czy ona miała jakieś, jakąś współpracę i... No podejrzewam, że jedno na dwadzieścia dzieci ma taki aparat. Czy wszystkie dzieci to miały w pewnym momencie? No bo to jest aż wyszczególnione w zasadach. Jedno, jedno dodatkowe zdjęcie swoim Instaxem lub selfie lub zdjęcie rar Julki. Nie wiem. Lub odda... Aha, o kurwa, czyli tak jak wyszło zdjęcie rozmazane yy, i to się wydrukowało, tak? To on, to dziecko musiało oddać to zdjęcie? Jezu, ale rygor.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego Sheo oświadczył się Julii na jej koncercie.
Ej, to jest, to jest zasada wśród influencer, influencerów. Jeśli się oświadczają, to prawdopodobnie na osiemdziesiąt procent w przeciągu kilku miesięcy będzie rozstanie. To jest zasada. To naj, najlepiej tą zasadę można obserwować u takiej Oli Ciupy. Ola Ciupa jak ogłasza zaręczyny z aktualnym partnerem, to znaczy, że za, w przeciągu roku jest kolejny. I to się powtarzało tam cyklicznie, tam się powtarza to.
Dzieci wierzyły w bajkową miłość i piękno.
A, pamiętam, pamiętam tą dramę, że dlaczego Julia Żugaj się oświadczyła na, jednych, na jednym koncercie, a ma całą trasę koncertową. Że powinna, powinien się Sheo oświadczać na każdym koncercie, bo to jest niesprawiedliwe, bo Żugaj, jakaś żugajka była akurat na oświadczynach, a inna nie była. A wszystkie zapłaciły tą samą cenę. Pamiętam, pamiętam, była taka drama. No o, ale tu widzę.
<laughs> Najbardziej szkoda Shio. Szkoda nam ciebie, Maciek. Trzyma się. Ja wiem, jak można było zmienić Maćka na Kacpra. Współczuję mu. Widać, że jest bardzo trudne dla niego. Szkoda chłopa. Po dwóch wywiadach na TikToku jej, gdzie mówi, że narzeczony woli oglądać występy w domu.
Julia często w ostatnim roku w wywiadach mówiła, że tworzenie kontentu na YouTube po prostu jej nie jara, że zmusza się do nagrywania. I
A czy ogólnie dla dziewczyn zauważyłem, to na przykład Natsu całkowicie zrezygnowała z YouTube'a. Ona się skupiła na Instagramie. Że dużo właśnie tych... Lexi coś robi na YouTubie? Coś tam robi. Ale że właśnie dla dziewczyn chyba lepiej się skupić na TikToku i na Instagramie. Wow, w końcu nie reklama. Ojej, nie mam współpracy, więc muszę dodać TikToka, aby zarobić pieniążki. Ej, a pokażę stary prezent od widzów? Jestem, ba- jestem bardzo ciekawa.
został
Ja, ja mam stary prezent od widzów. <laughs> Ja mogę pokazać, co żugajki przynosiły Ju- Julii Żugaj, a nie ona.
po prostu taki billboard
Wystarczy być śmieciarzem, tak jak ja. <laughs> Do kontenera wystarczyło zajrzeć i pełno nowych maskotek. Ale to nie wiem, czy to tylko Julki Żugaj, bo podejrzewam, że to całego Teamu X, co dzieci im przynosiły. Wszystko jest u mnie. Wywiezione do Piegłowa.
reklamowy. Ale w przyrodzie nic nie ginie, bo kiedy pozycja Julii zaczęła słabnąć, to jej tron zaczął przejmować ktoś inny. Bagi i ekipa Dress Code. To właśnie dla Bagiego bardzo często żugajki zaczynają opuszczać fandom. I Julia popełniła błąd, bo przy słabnącej jej pozycji skrytykowała w żartach taniec Bagiego, bo Bagi też występował w Tańcu z Gwiazdami, sugerując, że ten się po prostu nie przygotował do występu.
Jezu, o Jezu, przepraszam.
No tak jak za tym Bagim nie przepadam, ale w sumie go nie znam, to szacun właśnie za to, że tą Julię Żugaj. Bo on to zrobił w taki sposób, że nie, nie jest, jest luz, nie jest mi przykro i, i jej dojebał na koniec, bo była taka, właśnie zostało takie pytanie, że on wiedział, jak to rozegrać. Że nie powiedział, nie, nie, luz, Julia ma prawo do swojej opinii, tylko najpierw coś takiego powiedział, a później nie, no ale było mi przykro, a to działa na te dzieci, nie? To działa na te dzieci idealnie. Że najpierw powiedział, że niby luz, więc się trochę tak oczyścił, a później pół w Julkę Żugaj. I Julka Żugaj crush it and smash it. Ej, że zablokowała komentarze. Zobaczcie, pięć lat w internecie. Dostaje jakąś krytykę, wyłączone komentarze. Jeszcze kumam, jakby ją wyzywały, nie? Że ty kurwa taka i owaka, ale one pisały, że a ćwiczyłaś, Julka, ćwiczyłaś?
Ostatni i jeden z boleśniejszych ciosów w serca żugajek zadał ostatnio na streamie <laughs> Wardęga. Team X po rozpadzie wyprowadził się z ich willi, a tą samą willę wynajął Wardęga. A Wardęga jak to Wardęga zajrzał tam, gdzie nikt nie patrzy i na jednym ze streamów pokazał to, co zostało po wyprowadzce
<laughs> Kurwa, też trzeba mieć pojęcie. Wiecie, że po was Wardęga wynajmuje dom, to trzeba kurwa wszystko wyczyścić. Odciski palców, śmieci zadbać, żeby zostały wywiezione nawet nie dzień przed przybyciem Wardęgi, ale najlepiej z tydzień, z miesiąc, żeby już Wardęga nie wiedział, na które śmietnisko jechać. A oni o to nie zadbali. Oni zostawili cały kontener śmieci. A dla mnie? Ideolo.
Influencerów. W workach i śmieciach leżały sterty prezentów od fanów. Liściki, zdjęcia dzieci, laurki, bransoletki, pluszaki kupione za kieszonkowe.
No pokazać, jak, jaka ta Julia Żugaj jest, że ona, te dzieciaki, co płacą ogromny hajs na nią, na te wszystkie spotkania i tak dalej, ona to wywala do, do śmieci. Niestety nie zdążyłam kupić spotkania z tobą, a to jest moje... W ręku masz te Instax na filmiku. Aha, czyli to są te malutkie zdjęcia, okej. No to tak, no to mam Instaxy. Marzenie. Pamiętaj, że cię kocham, zamówiłam twoją płytę i w liście jest pełno tłumaczenia, czemu nie mogła kupić spotkania, że zbiera pieniądze na spotkanie i tak dalej, a na koniec Julia Żugaj wywala te rzeczy do śmieci.
Mogła oddać te pluszaki do domu dziecka, te liściki po prostu spalić, nie wiem, zrobić cokolwiek innego.
No, te, te pluszaki niektóre, tylko że ja mówię, nie wiem, czy pluszaki są akurat Julii Żugaj, bo równie dobrze mogły być Moniki Kociołek. Ale pluszaki to były niektóre z metką w ogóle. Wyjebane do śmieci. No. To nie wiem, kilka toreb tego zebrałem. Takie no, nowiutkie, nowiutkie rzeczy. Z metkami.
Wyrastasz ze swojego idola, wyrastasz po prostu ze swojej Hany Montany. W przypadku Żugajki ten proces zaczął być bardzo mocno widoczny w dwa tysiące
No, tak jest. No ja dlatego się zastanawiam, jak sobie poradzi ta Hejka Tulenka na przykład. Bo kogo mieliśmy sprzed laty? No nie wiem, pamiętacie jaki kiedyś, ale to Boże, to z dwadzieścia pięć lat temu, Bartek Wrona. O, Julka Żugaj przy nich to jakiś mikroinfluencer. A teraz co? Chujów sto. Przecież Just Five i Backstreet Boys to identycznie jeden do jeden. No u nas zawsze tak było, no. <laughs> W Stanach robią team ten, u nas robią ekipę i Team X. <laughs>
motywację do działania. Jednocześnie to młodsze pokolenie nie będzie masowo dołączać
Bo wiesz, X to jest rzymska cyfra dziesięć, nie? <laughs> Nawet nazwa nie jest zmieniona. Ej, no dobra, okej, Bagi jest teraz y, idolem takich dzieci, ale kto na przykład jeszcze? Na TikToku kogo dzieci oglądają? No bo Kotolga to chyba nie, <laughs> bo ona jakieś takie ma nuty trochę inne.
starszą generacją influencerów, a nowe twarze po prostu bardziej przyciągają, czy to z TikToka, czy z YouTube'a. Choć Julka unikała wszelkich skandali, no to ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i dwa tysiące dwudziesty piąty przyniosło kilka drobnych dram, które się na, na siebie nałożyły i po
A we Francji y, Remi Gaillard nie kojarzę.
prostu nadszarpnęły jej wizerunek idealnej przyjaciółki z internetu. No i bardzo ważną częścią tego wszystkiego jest to, że Julka nie ma już osiemnastu lat. Ma
Coś sugerujesz, myszeczko?
dzisiaj dwadzieścia pięć lat. I w wywiadach ostatnio często bardzo powtarza, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla niej jest bardzo kluczowy. Ale nie ze względu na projekt Julii Żugaj, tylko projekt ja. Julka chce odpoczynku, budowania własnego gniazda, skupienia się na rodzinie i na nowym partnerze. I tego wszystkiego jej życzę, bo nie zdaje mi się, że Julia to jest zła osoba. Bo wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że raczej jest dobrą osobą. Szczególnie
A, że teraz czajnik, ale do, no ale okej, no to same chłopy, czajnik, Wojan, ale dziewczynki kogo mają za idolkę na przykład? No to każda płeć ma swoje, bo w tym wieku, na przykład pięć sześć lat, to dziewczynki nienawidzą chłopców. <laughs> Więc one pewnie Wojana oglądają głównie pewnie chłopcy, a dziewczynki muszą mieć jakiegoś swojego, swoją idolkę, nie?
patrząc, jaki mam internet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tak robi ogromne siano na dzieciach w internecie. Tak wyrzuciła te prezenty tych dzieci do kosza. Ale chyba najważniejsze jest to, że w sumie jest takim odpowiedzialnym twórcą raczej. Te wszystkie jej dramy są takie koperkowe. Wpajała tym dzieciom raczej takie dobre wartości. Może trochę wyidealizowane. Całość chyba można podsumować tym, że gdy Daniel Magical powie coś bardzo kontrowersyjnego, to jest po prostu następna rzecz, którą coś tam powiedział, ale nikt na to nie zwraca uwagi. Ale jeśli perfekcyjna Julia Żugaj zaczyna mieć po prostu jakieś problemy wizerunkowe i nawet jeśli powie coś lekko negatywnego, to jest od razu ogromna drama.
A tymczasem dziękuję wam już za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Przesyłam buziaczki i do zobaczenia.
Bye.